Zarządzasz zespołem, zajmujesz się HR-em? Jeśli tak, ten film jest dla Ciebie. Cześć, nazywam się Magda Pietkiewicz i jestem twórcą platformy enpulse, narzędzia mierzącego zaangażowanie pracowników, a to jest przerwa na zaangażowanie. Początek roku to moment, kiedy część z nas ustala cele na cały nowy rok. Czy jednak umiemy wyznaczać cele? Właściwe wyznaczenie celów to już niemal połowa sukcesu. Potem to już tylko ciężka praca. W odpowiednich warunkach cel pobudza do działania, wzmaga wytrwałość, ukierunkowuje oraz skłania do opracowania strategii, czyli dróg, które powiodą nas do celu. Proste, prawda? Tak. W teorii wszystko jest proste. Wiadomo, że cele wyznaczane samodzielnie motywują nas silniej niż te wyznaczane przez innych. Ale jak je zrealizować? Cel to nie jest marzenie. Cel to punkt, który chcemy osiągnąć. Musimy zatem być w 100% przekonani, że tego chcemy. Jeśli celem na ten rok będzie awans w pracy, czy to będzie stanowić wystarczającą motywację, żeby działać? Na pewno nie dla mnie. Cel jest zbyt ogólny. Co innego, jeśli jednak określisz, na jakim stanowisku, w jakim dziale, z jakim zakresem obowiązków i jakim wynagrodzeniem będzie się wiązał awans. Czy teraz łatwiej Ci będzie znaleźć pokłady sił, które są niezbędne do realizacji celu? Pamiętaj, aby cele podzielić na te dalekie i bliskie. Te dalekie działają na emocje znacznie bardziej, są ekscytujące, ale te bliskie stanowią o tym, czy potrafisz osiągnąć cel. Wracając do przykładu z awansem. Po pierwsze, musisz znać wymagania. Co zrobić, aby otrzymać awans? Może konieczne jest zrobienie prawa jazdy, a może musisz nauczyć się języka obcego. Jeśli będziesz mieć plan działania, to cel staje się realny. Kolejna rzecz. Automatyzm działania w osiąganiu celu, czyli nawyki. Podstawowym problemem w osiąganiu celów jest to, że często nie wiemy, jak zacząć. Rozpraszamy się, popadamy w stare nawyki. Co dalej? Wyobraźnia. Nie, nie myślę tu o wyobrażaniu sobie, jak to będzie cudownie, kiedy osiągnę ten cel, tak zwana wizualizacja. Nie, nie. Psychologowie potwierdzają, że skuteczne jest myślenie o tym, co trzeba zrobić, aby osiągnąć cel, czyli jakie kroki muszę podjąć. Czasem mogą to być hipotetyczne scenariusze przyszłych zdarzeń. Stymulacja umysłowa to coś innego niż plan. Stymulacja umysłowa sprawia, że plan jest bardziej realny. Tak pracują zawodowi sportowcy. Poważną przeszkodą w osiąganiu celu jest to, że nie myślimy o drodze, jaką należy przejść, aby ten cel osiągnąć. A pamiętajmy, podróż jest najlepszą nagrodą. I dlatego trzymam kciuki za Wasze cele na najbliższy rok, za plan jego osiągnięcia i automatyzm, czyli nowe nawyki.
Dziękuję Ci za tę chwilę przerwy. Jeśli chcesz porozmawiać o doświadczeniach w budowaniu zaangażowania, zapraszam na wirtualną kawę. Więcej o roli zaangażowania i współczesnego modelu zarządzania ludźmi znajdziesz na moim profilu LinkedIn, profilu enpulse, a także na stronie enpulse.eu. Do zobaczenia.